Część widzów, w tym recenzentów, odebrała film nie jako fikcję, a jako dokument. We włoskiej prasie pojawiły się wpisy przedstawiające szok, oburzenie, ale i niedowierzanie ich autorów. Jak do czegoś takiego w ogóle można było dopuścić? Gdzie moralność? Gdzie granice? Ot, świat się kończy. Nie trzeba było długo czekać, a kopie Nagich i rozszarpanych skonfiskowano, filmu zaś w całym kraju zakazano. Deodato wylądował na ławie oskarżonych. Zarzucono mu brutalne zabójstwo aktorów występujących w jego filmie. Groziła mu kara 30 lat pozbawienia wolności. Udowodnienie niewinności komplikował fakt, że włoski reżyser poprosił wcześniej, a dokładniej rzecz ujmując, nakłonił do podpisania umowy czwórkę głównych wcielających się w dokumentalistów aktorów o to, aby ci zniknęli z życia publicznego na rok oraz żeby nie brali udziału w innych produkcjach. Miało to pomóc w promocji Nagich i rozszarpanych, potwierdzając autentyczność przedstawionej w filmie historii. Scenariusz jak z filmu, tyle że
To nie był film.
tym razem to drwi sobie z nas, czy też z samego Deodato, perfidny los. Finalnie reżyser za kratki nie trafił, ale zmuszony był wezwać na rozprawę zabitych aktorów, potwierdzając tym sposobem swoje słowa, że ci żyją, zachowali wszystkie kończyny, zdrowy rozum i generalnie mają się chyba dobrze. Koniec końców, Ruggero Deodato został skazany na 4 lata w zawieszeniu za obsceniczność.